Szefie, mamy problem. Coś tam znowu, przecież Niemcy są rozwaleni. No ale właśnie o to chodzi, bo ożywili znowu Hitlera. No po co oni go ożywiają? Mi powiedz, po co? Po co? Po co? Po co? To nie wiem, on się pokonać znowu. Dobra, ale teraz macie go w fabryce, wszystkie jego części do laboratorium naszego, dobra? Dobra, szefie, to idziemy ich rozwalić. Ludzie, znowu tu wam mam odpalać, dobra. Odpalamy. Najpierw zapłon, a teraz to. No brawo, bomba poszła. Ich Hitler, znowu mnie ożywić, ja być nieśmiertelny. Łahahaha. Nie no, znowu atomowa leci. Szczątki Hitlera zostały przeniesione dobrze do bazy. Kurwa, kurwa, co tu robi ta beczka? Co tu robi ta beczka? No co tu robi? Ja ucie... Dobra, y, towar nienaruszony, która pękła, no dobra, no lecimy dalej. I tak usunięto beczkę. I dalej mamy normalnie jechać do bazy. W Polsce mm, mm, nasi, nasi naukowcy ożywili Hitlera pod kurs Harry Pottera i ożył. Potem dali mu mm, bezbólowe czyszczenie pamięci. Pamięć, pamięć, czyście, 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 czyszczenie pamięci. Zostało wyczyszczone na przykład Polski. Po rehabilitacji zadali mu kilka pytań. Kto jest najlepszy w Polsce Sigmą? Kto jest? Kto jest? Mariusz Pudzianowski, kanał Manmelon sześćdziesiąt siedem. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, dobrze. I teraz będziesz Polakiem, będziesz Polakiem, Polską, polskim, będziesz Polakiem, polskim. Tak jest, wszystko zrobię. Więc teraz pójdziesz do swojego kraju, zrobisz tak, żeby cię tam dali bombę chemiczną i tyle. Dobrze, zrobię tak. No i gites. A to już sobie będzie w piątej części, widzimy się w piątej części. Nara.